Kochani, E10 klimat.gov.pl wpisujemy w wyszukiwarkę i tam jest do wypełnienia model auta, rok produkcji i pojemność silnika. I się okazuje, że no ja akurat mogę tankować tam nową benzynę. Tak zadałam pytania, tam nie bardzo w ogóle tutaj nawet mi ktokolwiek umiał odpowiedzieć. Ale się dowiedziałam, że jest taka właśnie wyszukiwarka i sobie sprawdziłam. No akurat ja tutaj mogę, ale nie wiem, czy to tyczy się wszystkich aut z taką klapką. Ja mogę przy tym aucie. Tam pojawia się więcej z danej marki. Są wymienione silniki, lata, czy można z danego modelu, czy są i modele, czy można właśnie tankować takie paliwo. To tak po prostu taka ciekawostka, może ktoś też potrzebuje takiej informacji, a no ja nie mogłam znaleźć, więc tutaj też taka, może ktoś zajrzy i sobie po prostu i się dowie. Przy okazji dziękuję też za link, który mi podaliście. Wszystkim, którzy podawali, <laughs> no jakoś próbowali pomóc. Wymieniłam tam, no to taka taśma przeciwkurzowa, no nie wiem jak to nazwać, no dokładnie, no to jest wymienione, już nie muszę się tu martwić, że mi tu coś wpadnie do tej skrzyni automatycznej. No już mam wymienione, dziękuję bardzo. Jakby ktoś potrzebował, to odszukam link, no tam przy którymś filmie jest właśnie zapytanie, jak to wymienić i był link do wymiany. I pozdrawiam serdecznie, dziękuję za komentarze, za wasze zaglądanie na mój kanał.